Tak, kochani, witam was, panie i panowie. E, tutaj Kacper. Powoli sobie tak przygotowywuję. Wyobraźcie sobie, że jeszcze się nie połączyłem z linią stacjonarnego internetu, bo czekam na odpowiedni czas po prostu. I tak sobie etapami po prostu robię połączenie. Cały czas korzystam na razie z L T E, bo sygnał L T E jest bardzo dobry. Pomimo tego, że tutaj jest zabudowanie, to sygnał jest bardzo dobry, bardzo piękny. Sztuczna inteligencja po prostu reguluje sygnał tak, żeby był na dobrym poziomie, żeby przekaz danych był jak najlepszy, z czego się bardzo cieszę. To jest takie źródło po prostu rezerwowe, źródło L T. Em, natomiast, em, no, powolutku się przygotowywuję na przełączanie się na sieć liniową, na sieć, em, przewodową. No już jak przełączę się na sieć przewodową, to wtedy źródło rezerwowe będzie mogło być, em, w stanie oczekiwania. W stanie oczekiwania to w razie jakiejś nieprzewidzianej awarii. Chociaż zadbałem o to, żeby było wszystko jak najpiękniej, bo jest dodatkowy U P S podpięty pod tą infrastrukturę sieci internetu. No, że jest po prostu, no fajnie wszystko zrobione. No ale po prostu chciałem, żeby było tak mega fajnie i dlatego jest też i sieć stacjonarna, którą powoli łączę. Przygotowania robię na razie do połączeń. E, już jak wszystko się podłączy ładnie, to będzie pięknie. Tylko na razie układam przewody, patrzę, czy nie, nie będę miał ich za mało. <clears throat> Takie, no, takie analizy robię po prostu, e, odnośnie właśnie takich różnych, no, konfiguracji, żeby było wszystko ładnie, pięknie. No. No i wtedy po prostu jedyne źródło L T, jakie będzie funkcjonowało, to tylko w telefonie. No. No dobra, no to hejka kochani, siema. Powoli tutaj wszystko sobie łączę i przygotowywuję do pełnego połączenia. Hejka.